Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Konopny Web. Dzisiaj zrobiłem coś dla was specjalnego, a mianowicie zrobiłem dla was, tak jest, ciasteczka dalgona, czyli ciasteczka ze Squid Game. Pokażę wam dzisiaj, jak je zrobić, żeby były takie, a jak nie robić, żeby były takie. No i zaraz oczywiście też zaczniemy. Zaraz tutaj mam, dostałem taki mały bonusik, igiełki i spróbuję wyciąć tutaj te ciasteczka. <laughs> Jak widzicie, jedno już mi się lekko łamało, no ale bardzo równo, także plus dla mnie. Będę miał trochę łatwiej. Spróbujemy, jak to jest z igłą, jak to jest z zapalniczką, czy też jak to będzie z lizaniem tych ciasteczek. Czy mi się uda? Sprawdźmy.
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
Jak widzicie, mam przed sobą ciasteczka i te, które nie wyszły do końca, i te, które wyszły. Zgadnijcie, ile prób robiłem, żeby te ciasteczka mi wyszły. No, a nie, bo dwie próby miałem. Pierwsza próba, no to wyszły mi ciasteczka troszkę ciemne. Nie ukrywam, było ciężej o tyle, że te są już te, są te lepsze. Nie ukrywam, że było mi o tyle ciężko, że musiałem i gotować, i nagrywać, i przeskakiwać w małej kuchni, żeby, żebyście to wszystko zobaczyli. No i zaraz zobaczycie też, jak się robi te prawidłowe ciasteczka. Ok, jest mały ogień. Teraz czas na wrzucenie do garnka cukru. siedem łyżek. siedem. I teraz będziemy mieszać to wszystko specjalną jakąś taką właśnie łopatką silikonową, bo po prostu najlepiej się do tego nadaje. A mieszać będziemy dopiero wtedy, gdy zacznie nam ten karmel roztapiać się. Ja trochę zmniejszę ogień. Musicie się trochę uzbroić w cierpliwość, jak ten cukier będzie wam się roztapiać, bo też widać to trochę powoli i należy szybko zacząć działać, gdy zacznie się roztapiać, także działamy. Zobaczcie, widzicie, roztapia się. Teraz należy go już zacząć mieszać. Powoli będą się robić takie grudki nam i należy dalej po prostu czekać, aż te grudki się nam zaczną dalej topić. Grudek generalnie być nie może. Zaczyna już to wyglądać w miarę nieźle, jak widzicie. Roztapia się wszystko powoli, no ale musimy dalej roztapiać i dalej mieszać. Ok, mamy już roztopiony karmel, jak widzicie. Teraz czas jest na dodanie szczypty, tylko i wyłącznie szczypty sody oczyszczonej. Zaczyna rosnąć.
Powiem wam tak, nie miałem żadnej foremki, żadnej foremki nie miałem, którą, która była mi potrzebna do zrobienia tych ciastek. Ale potrzeba matką wynalazków. Wziąłem sobie jedną wielką foremkę, jakiegoś takiego ludzika, no gdzieś taka duża foremka była. Przeciąłem ją, po prostu nożyczkami ją przeciąłem. Zdobyłem dzięki temu paski metalowe, z których to właśnie stworzyłem, oprócz tej, z której to stworzyłem odpowiednie foremki, czyli kółko, kwadracik, trójkącik, no i miałem taką już podobną gwiazdkę. Wiem, że to nie jest taka do końca taka, jaka była w oryginalnej grze, w filmie, natomiast no ciężko bardzo jest zrobić samemu gwiazdkę. Myślę, że łatwiej będzie wam na pewno zrobić kółka, kwadraty i trójkąty. Kółka, trójkąty i kwadraty. I naprawdę bez żadnych kosztów, bez wychodzenia z domu możecie zrobić takie ciasteczka i spróbować zagrać ze znajomymi w wycinanie, oczywiście na bezpiecznych warunkach. Co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy cukier, potrzebujemy sodę oczyszczoną i jakieś mieszadełko, najlepiej właśnie silikonowe, żeby dobrze też rozmieszać cukier w trakcie przypalania go na ogniu. Ten przepis widziałem u Lady Sugar. Naprawdę zadziałało. siedem łyżek cukru, jedna szczypta sody i naprawdę wychodzą wtedy takie piękne ciasteczka. Jak widzicie, na moim magicznym stoliczku pojawiły się nowe przyrządy i też produkty. E, mamy igły, którymi będziemy wycinać, mamy zapalniczkę, którymi też będę, będę próbował jedno ciastko jakoś tutaj wydobyć. Mam swój język, oczywiście. E, no i pojawiły się też i szoty konopne, którymi to poleję ciasteczka, mam nadzieję te, które wyjdą, no a potem je oczywiście skonsumuję lub też wyliżę. Jestem ciekaw, jak ciasteczka ze Squid Game pasują z szotami konopnymi od Cannabis Boys i hempmedicam. Tutaj mam Lemon Haze, który zawiera czterysta miligramów naturalnych fitoskładników, a tutaj czterdzieści miligramów fitoskładników na butelkę. Także mamy coś o mniejszej mocy i coś o dużo większej, dziesięciokrotnie większej mocy. Także to będą mocne ciasteczka, o ile mi się też to uda, a jak mi się nie uda, to chyba sobie też poleję na osłodę. Ale zobaczmy, czy mi to po prostu wyjdzie. Dobra, jako pierwsze ciasteczko wezmę chyba jedno z tych ciemnych, żeby też się nauczyć może wycinać troszkę. Sobie podkładam te wszystkie rzeczy na, na bok. I co? No i oryginalnie chyba wezmę igłę. No mam z czego wybierać. Powiem wam, że już się trochę cykam, że mi nie wyjdzie. No dobra, to zacznijmy może od tych bardziej twardych, spalonych.
O kurde. Ząg. <laughs> Jedno złe naciśnięcie i przegrałem. No dobra, czyli już wiemy, że e, ciemne e, nie dają rady. Dobra, przejdźmy może do wycięcia kółeczka. Albo nie, <laughs> kwadratu. Kurde, co wybrać? Co ciężej? Ej, to działa, to działa. Naprawdę. Ukrzęzła mi. <laughs> Ręce mi się trzęsą, także szok. A, dobrze, dobrze, dobrze. Jest ostro. Obstawiajcie, czy mi się uda. Z igłą i ogniem. A, jest, jest dobrze. A! No, ostatnia prosta. Taka krzywa prosta, ale to chyba jeszcze trudniej przez to. Jest, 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 jest. Mamy to, jest. Ale naprawdę szybko bardzo się topi w rękach. Także mamy już pierwsze ciasteczko, które można skonsumować z szotem. Uff, a może być Lemon Haze od Cannabis Boys. Chyba szybko się rozpuści. <laughs> Dużo cukru <laughs> i soda. No powiem wam, że nawet dobre. Trochę czuć ten przypalony cukier, ten karmel, ale spoko. Dobra, czas na kolejną metodę. Teraz wylizywanie. Trójkąt, powiem wam szczerze, że trochę mi nie wyszedł. I tutaj teraz wam zwrócę uwagę na co. Gdy już wylewacie tą masę cukrowo-sodową na silikonowy jakiś, taką, taką matę silikonową, bo wtedy wam się też nie przyklei do, do stołu czy do czegoś, a szkoda by było coś zniszczyć. To też jak będziecie wylewać i potem przyciskać, to nie możecie przyciskać za mocno. Z jednej strony, żeby nie było ciastko zbyt płaskie, to nie jest, ale też przykleiło mi się trochę właśnie do tego silikonu, jak, jak tutaj widzicie. Także no to ciastko już raczej by nie wyszło i ciężko byłoby je odciąć, wyjąć, wydobyć. Zobaczymy, jak pójdzie z kółkiem. Ja już słyszę, jak te ciasteczka powoli strzelają, <laughs> także czas ruszać. No dobra, to co? To spróbujemy wylizywać.
Idzie, idzie, powiem wam, że idzie. Pamiętajcie, że na szoty konopne od Cannabis Boys i hempmedicam i oczywiście Slipshoty macie minus piętnaście procent z kodem konopnyweb. Chyba kółko z tych, co tutaj mam, chyba jest naj, najtrudniejsze. No i gwiazdka. Powiem wam, że język boli. Ale już zaczyna się udawać. Chyba sobie pomogę trochę igłą. O! Pęka. O! Jest! Dobrze, dobrze. Jest! Dobrze. Jest, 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 uda się. Jest! No powiem wam, że mam naprawdę <laughs> straszliwie język poharatany od tego lizania, ale się udało. Kółeczko też zostało wyciągnięte. Także kwadrat i kółko jest ok, także możemy sobie polać drugim shotem od hempmedicam Cannabis Suplement, czterdzieści miligramów fitoskładników, Chill Out and Relax o smaku ananasowym. Kto jeszcze nie zna tej szoty, radzę się zaznajomić, bo naprawdę są mega ciekawe, mega smaczne oraz naprawdę relaksują, co myślę wiele osób może to potwierdzić. Ale mówię wam, język tak boli od lizania, masakra. Ciekawe połączenie. Tyle cukru, ale zabawa przednia. Także podsumujmy, co potrzebujecie. Potrzebujecie blaszki, z których możecie zrobić foremki, albo takie konkretne już foremki, jeżeli macie gdzie je dostać, albo macie je też w domu. Jeżeli z blaszki, no to przydatny będzie młotek, żeby trochę powyprostowywać blaszkę, z której potem będziecie mogli ją, którą potem będziecie mogli zagiąć, by mieć odpowiednie właśnie kółka, kwadraty, trójkąty, prostokąty, co tam chcecie. Cukier, soda oczyszczona, bardzo szybki przepis, bardzo szybko można go zrobić. Z shotami od Cannabis Boys i hempmedicam to naprawdę lepiej smakuje. Fajna nagroda, jak się wydobędzie dany kształt z, z ciasteczka. No, powiem wam, że trochę roboty było z tym filmem, ale mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostaw subskrypcję, by widzieć więcej takich filmów jak ten. Bym też wiedział, że takich filmów więcej dla was mam robić. To było tyle. Zniżkę na szoty konopne już znacie. Konopny Web minus piętnaście procent wam ona daje. Ja bardzo sobie cenię, lubię, polecam. Więcej filmów o szotach konopnych możecie zobaczyć na przykład tutaj.
Idę odpocząć trochę i posprzątać kuchnię, bo trochę mnie to czasu i bałaganu kosztowało. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pozdrawiam, bless!